Jak się ma Twoja firma? Jeżeli nie wszystkie wskaźniki świecą się na zielono, musisz sprawdzić dlaczego. Zobacz, jak to zrobić z MeritERP. To jest Grzegorz, prezes firmy. Ma kłopot, ponieważ kilka z KPI, które monitoruje, w ostatnim miesiącu zapaliło się na czerwono. Grzegorz chce wiedzieć, czy to tylko chwilowe zachwianie, czy sytuacja, która wymaga szybkiego działania. Zaczyna od słabego wyniku. W arkuszu rachunek zysków i strat zauważa, że w 2023 roku znacznie zwiększyła się pozycja z kosztami wytworzenia sprzedanych produktów. Na arkuszu koszty rodzajowo Grzegorz sprawdza, skąd wzięły się zwiększone kwoty. Widzi, że ponad plan wzrosły koszty materiałów i paliwa, ale to nie wszystko. Procentowo najbardziej zwiększyły się wydatki związane z wynagrodzeniami z tytułu umowy o pracę i wypłacone odprawy. Grzegorz widzi, że zwiększone wypłaty z tytułu odpraw pojawiły się w czerwcu, lipcu i sierpniu. Koszty odpraw znacznie się zwiększyły, ale wskaźniki przychodu i terminowości zleceń są lepsze niż te planowane. Grzegorz sprawdza, czy powyższe wyniki nie zostały okupione zwiększoną ilością nadgodzin. Na arkuszu nadgodziny wyraźnie widać korelację między zwiększonymi odejściami w maju, czerwcu i lipcu, a zwiększoną liczbą nadgodzin w kolejnych miesiącach. Dzięki temu Grzegorz wie, że najprawdopodobniej trzeba przywrócić stan zatrudnienia do optymalnego poziomu. Inne słabe wskaźniki to ilość środków pieniężnych i duża wartość należności przeterminowanych. W arkuszu sprzedaż i należności Grzegorz dostrzega, że trzech klientów z wysokimi obrotami ma sporo należności przeterminowanych. Problemy zaczęły się na początku roku. Grzegorz widzi, że szczególnie źle wygląda zadłużenie firmy Kaset i Sanical. Nie dość, że są duże, to zalegają z płatnością średnio o ponad 200 dni. Ich zobowiązania są w całości kwalifikowane według wiekowania do należności do roku. Wybiera firmę Kaset i przełącza się na arkusz należności w czasie. Większe problemy zaczęły się w 2023 roku, więc wybiera ten rok. Widzi jak na dłoni, że w lipcu i listopadzie Kaset spłacił niewielką część zadłużenia, ale reszta nadal pozostaje niezapłacona i wiekowa. Wniosek jest prosty. Sytuacja wymaga wzmożenia działań windykacyjnych, a być może nawet wstrzymania dalszych transakcji z wybranymi klientami. Z pomocą przyjdą mechanizmy blokowania dostępne w MeritERP. Grzegorz już wie, co jest problemem, więc może podjąć właściwe decyzje i zaplanować skuteczne działania. Bądź jak Grzegorz.